Hej, siemanko wszystkim, z tej strony Tanas, a to pierwszy odcinek z Rocket League z Bolkiem.
Cześć, witajcie.
No ogólnie to będziemy sobie grać, będziecie patrzeć, jak będę lamił.
No właśnie tak mówię, Tanasa chciałem dzisiaj namówić, Tanas zagraj sobie, ja sobie tak siedzę, Brączek jest w szkole, Tanas oczywiście nadal postanowił nie chodzić.
<laughs> Jo.
O i mamy ten, postanowiliśmy zagrać sobie 2 na 2, bo dość fajne nam kiedyś szło, pamiętam, graliśmy, tam było po 9, po ten, także myślę, że ciekawe kogo my tu trafimy.
Pierwszy meczyk. A, to ja tam zostaję, no.
Mamy pro, także nie za bardzo. Zostajesz? Dobra, to ja pojadę, a ty na razie zostań, później się wymienimy.
Mhm.
Dobra. Krzychu, tam wiesz, do przodu, poczekaj, poczekaj. Ja już wracam powoli.
Ale wybił.
Dobra, będzie moja.
Dobra.
Pięknie. Dobra. Poczekaj, zostań, będziemy się wymieniać, nie? Po bramkach, o.
Dobra, no.
Myślę, że tak będzie dobrze.
Kurde, mogę wchodzić teraz, nie?
<gasps> Boże, to powinienem sam skończyć sobie. Pięknie to zrobiłem. Dobra, ja tu sobie zjadę.
Dawaj.
Dobra, zatrzymana. Tanas, gdzie ty byłeś?
Chciałem wyciągnąć wcześniej.
A, nie, to zawsze czekaj, mówię ci, stary.
Kurwa, no.
Nigdy ja nie wychodzę, dlatego czekam. Dobra, ja pojadę w to i zaraz...
Dobra.
Mówię ci, zawsze sobie czekaj na taką piłę. Czekaj, dobra. Jest, pięknie, motherfucker.
Wita.
Dobra, teraz ja się cofnę, co trochę pojeździ. Ale to zrobił pięknie, na nic jeszcze tu wjechał.
Czysta brameczka. Kurwa, tam jak przeskoczył to.
No. Dobra, jedź.
Jadę na piłę.
Jadę w to.
Dobra, o Boże, nic nie widzę.
Rozjebałem go jeszcze.
Dobra, twoja. Kurna, dziad. Ja pitole.
Chyba nie ma nitra.
Nie tym się.
Jobany do żopu.
Kurwa.
Kurwa, nie miałem nitra, no mówię, aj, aj, aj. Szkoda. Ale fajnie, no kurde, no to jest pro, tak, no to wiadomo. Ciężej się nam będzie grało.
Wie.
W ogóle jeden jest pro, czy tamten to w ogóle nie ma ranki.
Tamten to nie wiadomo.
Tamten to pewnie już wygrał, kurwa, grę całą. Dobra, jedź sobie, ja tu na bramę. Ty! To będzie wchodzić.
Że miał nitro, nie?
Ja pierdolę.
Kurwa. Tak bez nitra to tak 2 na 10 się gra.
Zostawię, teraz już pójdę tą akcją po to.
Dobra.
Aj, suka, bied mi ściągnął to.
Podanie. Aj, nie ma nikogo.
Kurwa, niepotrzebnie wybijałeś ty.
Ja nie wybiłem tego. Dobra, podbiłem. Czekaj.
Proszę.
Stop. O jebany mi zdążył przede mną idealo.
Dobrze.
Co tu się dzieje? Ja nie mam pytań.
No, masakra jest. Pierwszy meczek to wiadomo, że musimy przegrać. To jest podstawa.
O skurwesyn?
Wiatr, dawaj.
Ja! Co się tu dzieje? Jestem siny, nie? Brawo, Tanas. Nie, ale fajnie grałem, mówię, będziemy sobie z Tanasem może troszkę inaczej będziemy to robić, że będziemy sobie nagrywać we dwóch, bo często mamy tak czas jak nie...
No.
Pięknie Tanas, pięknie Tanas. I o to chodzi, 2-2. Kurde.
Ale dobita. <laughs>
Fajna wymiana, trochę ty, ja, trochę ja, ale ładnie to już poszedł. Uuu. A tu jeszcze, dobra, jedziesz sobie, teraz jedź.
Tamten jeszcze zabił. Dobra, ja.
2 minuty. Strzelić i bronić. Pięknie Tanas. To jeszcze będzie fajnie wchodzić. Oj, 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 tu ten pojechał mi po nitro. Wraca po nią, uważaj. Teraz się zajebał ci nitro.
No wiem właśnie. Slipa wciąż do nitra nie ma. No, jeszcze zabrał, no co za ham.
Jebany.
Bo wszystkie nitra największe zabiera. Dobra, już mam.
Kurde! Ale dupą odbił. Po farcie, koleś.
Dawaj twoja. Albo jadę na to. Albo.
O ja!
Dobrze uciekła, nie?
Rozmieni... Brawo, Tanas. Ja w bramie.
Trzeba spaść.
Ty, czemu nikt po to nie jedzie?
No właśnie nie wiem.
O chuju. Traf to proszę. Pojechałbym po to, dobra, jedź. Nie mam nitra.
Serio? Ja minąłem się z nią, nie? Pozdro.
Ja pierdzielę, ja też nie mam, to jest lipa jak chuj, bo nie ma nitra, ale mu zagrał.
Kur.
Nie, jednak musimy jeździć po nitro. Ale lipa totalna. Tu zobacz. Ach.
Bez nitra to gry nie ma.
Nie, nie. Ale on ma jakiś samochód.
Ja czy ty?
Dobra.
Nie wiadomo co za gość, nie? Usunął sobie znaczek. No wiem.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Nie wychodź, nie wychodź, siedź. Siedź w bramie, do tyłu się cofnij. Moja. Jobany.
Poszło po bandzie. Dawaj. Dobrze.
Dobra, ja pójdę w to.
No.
Siedź, siedź. A piękną przewrotę chciałem robić. Uważaj, nie... Nie, właśnie widzisz Tanas?
Zobacz.
Nie wychodź do takich. Lepiej poczekaj. Dobra.
Mi zajebał piłę. Patrz, odbiłem, kurwa.
Pięknie tam. Dobra, jedź sobie. Ja już mam nitro, to mogę stać.
Tylko że nitra nie mam, to jest pizda i chuj.
Niech mi podadzą. Niech mi jebną tą piłkę do mnie. Ale debile! Kurwa, wszedłby w to. Jest! Brawo, Tana! Kurwa, Krzychu!
Co nie, jak chuj, tak. Już myślałem, że nie trafię człowieka.
Zajebiście. Zajebiście. Widzę, że Tanas, kurde, żeś na odcinek spiął dupsko i no naprawdę powiem ci, przestałeś lamić, tak? Bo wszyscy... Dobra, ja pojadę teraz, postój, już postój do końca.
Dobra.
Jedziesz w to, jedziesz w to i stary przed siebie. Dobra.
Kurwa.
Zostaw, zostaw.
Dawaj.
Ale mi wyjebał.
Zajebał. Twoja, twoja.
Jo, za wysoko.
Kurwa. Chuj tam.
8, zostań w bramie, zostań w bramie, żebyśmy nie stracili.
No niech spadnie już. Dogrywka chuj.
Czekaj, jeszcze ją tu podbiję. Czekaj. Ja, szkoda. Poczekaj, jadę w to. Jadę i będziemy, zaraz wymienimy się po chwili czy coś.
Dobra, to jest.
Wyjdziesz w to? Brawo, stary. Dobra, jedź.
Dobra. O Boże, się minęło.
Kurwa, będzie po bandzie.
Twoja. O Boże. Ty!
Ja pier...
Boże.
Ja. Nie dosięgłem. Mówię, znowu bez nitra, nie? I to jest...
No to jest najgorsze właśnie.
Tu jeszcze tyłem. A masakra po farcie. Ja nie wiem, skąd ma takie auto, ale... Widocznie chyba ma już maksymalną rangę, ale dobra, nie było źle, daliśmy jakoś radę sobie, bo...
Ready, nie?
No, ready, ready.
Tamten wyszedł. <laughs>
To dobrze. Mi się wydaje, tak, bo już kilku takich kolesi widzieliśmy i z takimi samochodami mi się wydaje, że to jest za wygranie, wiesz, weteran.
O, wyszedł.
Widziałeś, jak mu widziałeś? On był pro, a teraz jest weteran. Dobra, se pola.
Może mi się ranga wbiła po prostu tego.
No nie wiem, tutaj się chyba nie wbije.
Ja sobie polatam, a co mi? O, znalazłem kogoś.
O! Jedziesz.
Wiem.
Ten żuczek mi spierdalał mnie, dupą mi cały czas.
Bo taką żuczkę fajnego.
O, chociaż...
Semi pro, semi pro.
O, dobrze, to chociaż jakiś mecz będzie. Dobra, jedziesz, Krzychu. Jedź, uważaj! Nikogo nie... Oj, myślałem, że nie jedzie tam nikt od nich.
Nie. Ten jeden został właśnie, tak jak ty.
A, to tak jak... Dobra, czekaj.
Kurwa.
Dobra, spoko, luz, z takimi to można stać.
Po bandzie, po bandzie, proszę. Dawaj to.
Pięknie, tanas, kurna, Krzychu.
Je.
A już jechałem, wiesz? Ale tak później już...
Tak po bandzie, tak po bandzie, po bandzie, po bandzie.
Ale żeś tu ją idealnie, ty, no kurde, powiem ci, no magnifique.
Myślałem, że nie wlezie, ty. Jadę.
Jedź. Pięknie, brama.
Patrz, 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 szybko, nitro.
Brama, nie, nie wejdzie. Kurwa. Za szybko.
Ja to. Słupek chyba. No nitra nie ma, nie ma, dobra.
Dobra, poczekaj, będzie to wchodzić chyba.
Twoja, dobra, twoja jadź.
Patrz, nie mówiłem, że wchodzi.
Patrz.
No i zrobił to po jednej, jedziemy, stary. No mówię, widzicie, jak mamy semi-pro, kogoś równego, to już jak my jeszcze ze sobą gadamy i trochę mamy ogrania ze sobą, to już idzie i jest.
A ten wyszedł.
No dobrze, no to wyszedł.
Jakiś bot jest, ty.
To jest bo?
Patrz!
Ty?
Ja dole.
Ty, ale kur...
Twoja.
Ej, wygraliśmy! Brawo. Weź. No, pieniądze dostałem, ty, hajs musi się zgadzać, także super, ready.
MVP.
No i fajnie, mówię, szybki mecz.
Bot. Bot sam został.
Ja nie wiem, my też przegrywamy, jakoś nie wychodzimy.
No, czekaj do końca, zawsze jakiś tam jak będzie, nie?
No, zawsze mimo wszystko trzeba grać, no raz się wygrywa, raz się przegrywa, trzeba się z tym pogodzić, tak, no.
Co wjebałem, ty?
Nie zawsze człowiek będzie wygrywał. Ten, ja tu sobie właśnie też ćwiczę troszeczkę.
Co cię bałem, ty?
Ja się teraz uczę ogarniać w trakcie lotu, żeby spaść przed tą piłką.
Ja wyjebałem. Panie trafi. <laughs>
Wiesz co? Zagrywam sobie tą piłkę szybciej i próbuję wjechać na bandę i ją odbić, ale to jest...
Leciałem to nie. O, jedziesz ty.
O, dobra. Dobra, ja pojadę. Kogo my mamy? Jeszcze nikogo.
O, szynko.
Zaraz zobaczymy. Join the server.
Doing the server.
O, halo.
Semi-pro i weteran.
Semi-pro i weteran.
Kurwa.
Ty, ten z Halibali to nie był wcześniej?
A nie wiem nawet.
Nie.
Jedź ty.
Dobra.
Kurwa. Dawaj twoja.
Czekałem, musiałem poczekać.
Może jeden na ciebie jedzie. Kurwa.
No. Uważaj, weźmiesz to? Ja go chciałem zje... O Jezu.
A Boże, się minąłem z nim, pozdro. Kurwa.
Oj.
No weteran.
Jednak trzeba czekać do samego końca w tym. A gość co chciałem przyjebać. Dobra, jadę.
Dobra, tutaj. Niby weteran, nie? Ciekawe jak to gra. Na razie to dobrze mu idzie.
Spierdalaj, jestem w spokoju już.
Tak mi wyjebał.
O ja, uważnie, nie, dzisiaj do końca, do końca i dopiero teraz. Brawo, o to właśnie chodzi.
No co ja
Przedłużenie.
Wjechać na to czy nie? Dawaj, wjedź tam.
Nie, bo sam sobie skończę. Dobra, ja teraz stanę.
Do bramki im kurwa. Jeb.
Ale fajnie, że to zrobiłem. Tamten z tego.
Tam się jakby pierdzielili w ogóle, nie?
Raz. Dobra.
Jadę.
Jedź.
Kurwa. Boże, co ja odjebałem.
Ty? No dobra.
Nie ten klawisz, kurwa, myli mi się niekiedy. O Boże. Tam wyjebałem.
Ale cię wypchnie.
Nie, to było specjalnie, bo wyjebałem.
Tamten chyba nie gra.
<laughs> Czytuję, kurwa. Haksy, kurwa, konfiguruję.
Nie, jest coś tam. Brawo, Tanas. Pojechał sobie nitro wziąć.
O Boże.
Mądre zagranie, Boże, Tanas. O kurwa, wyjebałem się.
O Boże! O Boże! Co odjebał? Twoja...
Nie wierzę. Co ja odjebałem teraz? Zawadziłem o bandę, stary, nie? I się wyjebałem, zobacz, nie pokażę tego. O Boże, nie wierzę w siebie. Mnie to wkurza, bo tutaj nie powinno być takich zakończeń, tych, bo ja chciałem blisko, ja nie wierzę.
A jadę.
Jedź.
Jesteś dzień.
A to już nie pierwszy raz się tak wyjebałem. Moja? O chuju.
Boże. Jak mi wyjebał, ty.
Się ładnie ustawiło mimo wszystko.
Ła, nitro. O Boże.
U, gol mnie. Szkoda.
Wyjebał piłę.
Skubaniec. Spadł na plecy.
Bo nitro nie mam. Co? Sprzed samego kurwa nosa mi nitro zajebał, czaisz? Dawaj twoja.
O kurde, się czekał już na nią, jobany do żopu. Będzie wchodzić. Brawo, Tanas, kurde. Jedziesz, jedziesz, bo tamten szan to se nie ogarnia.
Kurwa nitra nie mam, podawaj.
Tamten ja.
Po bandzie ładnie.
Czekaj, ja będę wchodził na podanie. Aj, dobra.
Kurwa nitra nie mam, tak tam to jakoś tam wyciągnął, nie? Jak mu wjebałem.
Czekaj, jadę w to. Cofnij się chwilę.
No jestem w bramce akurat.
Dobra.
Sobie pojadę po nitro. Kurwa jak cimno.
Rozjebałem go, kurde. Wyjeb. Piękna wymiana.
O Boże.
Chyba, że nitra nie miałem.
Ale wyjebał nas. Jest. Ja pierdolę. Nie wierzę.
Ale się wstrzelają.
Tamten chciał mu bramkę zabrać i by się obydwoje rozwalili, nie? Ale nie miałem nitra. Próbowałem coś tu pozbierać, tu go jeszcze rąbnąłem. A tamten co...
No masakra.
Nie, mam pytań. Kurde, no widać, że pro. Dobra, jedź.
Dobra, jadę.
Ej, pusta!
O to, kur. Słupek w chuj. Twoja. Dawaj, dawaj.
Nie, za mocno jeszcze, jeszcze raz.
Kurwa, czekaj, nitro muszę zabrać.
Jest teraz, stary, na pustą! Dawaj. Nie wierzę, Tanas! Nie tak mocno.
Nie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Poczekaj. Ja pierdzielę, już nie dałem rady, już kontrolowałem jak mogłem.
Uważaj.
Poczekaj, spróbuj, uwaga, jedzie w to. Aj, już, chuj. Wyjechał mnie po bandzie. Nie wierzę, Tanas.
Uważaj.
Tamten nie trafił, nie? Co za idiot.
Bo nie wiem, gdzie jest ta piła. Ty. Nie trafił jebany.
Uważaj, nie wychodzi, nie wychodzi teraz dopiero. A ty gdzie ty byłeś?
Kurwa.
Ja myślałem, że ty w bramce jesteś.
Ja byłem po piłę, kurwa, tam.
Ja pierdzielę. Ja byłem pewny, że ty w bramce stałeś, bo tak wcześniej był, widziałem, że ten... Ja... Dlatego ja się nie wracałem po to. No szkoda.
Tak mówię, co odpierdalasz, nie? No jadę.
Nie, bo bym myślałem, że ty stoisz.
Pojką. Ty ten weteran wszystko robi, tamten ma 0 punktów, patrz.
Patrz, i gol, tak się to...
<laughs>
Ja pierdzie, no mówię, tak się to strzela. Już w ostatniej sekundzie myślałem, że poprzeczka.
Patrz na tego gościa, człowieku.
Nie wiem, ale...
Ten gościu jeden wszystko sam robi. To takie same pingi mają.
Ej, a może to bracia?
Niemożliwe.
Czekaj, jadę jeszcze w to.
Zostań.
Czekaj, czy on pojedzie, czy nie? Nie, nie pojedzie. Może będzie bramka. Poczekaj, za mocno. Nie? Czekaj. Kurwa.
Nie, nie wejdzie. O ty, dobił się!
Jest! No i tak się mówię.
<laughs> Ale se dobił.
Koleś jeździ po nitro, nie? I...
O to.
Zobacz. Ale teraz, no trochę farcie, że się po nim odbiła.
Ale patrz jak se idealnie dobił, nie? <laughs> Chyba. Byk.
O, ale okno.
Jadę.
Thank you, my friend. To jedź. Dobra, poczekaj, ja bym pojechał, albo pojedzie już po to. Dawaj, tu jest i co, idziemy na remis.
Patrz, patrz, patrz. Kurwa, idiot.
Jechać to.
Tu jest dwóch i tak kurwa z nimi tak. Tam podaj, pidek. Dawaj twoja.
O chuju. Żaden wcześniej tak nie kończył. O skurwesyn.
Semi pro, ile punktów już ma jebany.
Semi pro, semi pro. O Boże, 0, 0, 0, 0.
No tamten ma 0, kurwa.
<laughs> No mówię, to jest to, że pro.
Jadę.
Jedź.
O chuj.
Dobra, odbita się, chuj. Jedź twoja. Pusto jest, chuj. Kurwa.
Nie, nie chciałem ją od boku, żeby od razu się prowadzić, ale...
Czekaj, nie wiem, gdzie jestem, kurwa. Dobrze.
Dobrze.
Dawaj.
Ty. Dolniesz to? Jest! Kurwa, nie!
Ja pierdolę, ale wybił.
Nie! Nie! Jak blisko. No nie mam... O Boże, granat dostałem. Jakie rzeczy teraz dostałem? Zobaczcie tego kolesia, co wykręcił, nie? No ale no mówię.
Jeszcze jeden, czy kończymy?
Tak, jeszcze jeden, jeszcze jeden, bo szybkie dość były, mi się wydaje, że spokojnie.
19 minut już nawet. <laughs>
No tak, że my zawsze po 25 robimy.
No.
Ja cię kręcę. No dzisiaj ogólnie postaramy się u nas, żeby coś jeszcze się pojawiło.
Akurat mi dzisiaj będę miał odcinek, bo dzisiaj nic nie mam.
Gdzieś?
<laughs>
No nauczyłem się trochę właśnie na tą piłę spadać. A to nitra idzie jak chuj.
Dawaj twoja! <laughs> Moja!
Spalona.
Wyszło, kurwa.
Dobra. Oby nie jakiś pro, bo fajnie nam się semi pro widzi. <laughs> Jak sami widzieliście, ten mecz za długo nie potrwał. Join the server.
Lecimy.
Po nazwach jeszcze na pewno z nimi nie graliśmy. Pro. Ja pierdzielę i to jeszcze team chyba.
Dawaj, ja. Takie same pingi nawet.
No to mówię, to grają w chacie. Ej, dawaj, nikt nie wychodzi. A nie wyszedł, kurwa, tego nie widać tego właśnie.
Jak nie wyszedł? Jak wyskoczył, że jak... Twoja. Jadziesz sam.
Ty, będzie wchodzić, tak? No bo będzie wchodzić chyba to, chyba jak wybijał.
No jadziesz sam. Kurwa. Dawaj.
Boże, oni się sami rozkurwiają, nie?
Takie same pingi mają, kurwa.
O ja, czekaj.
Jak mi wyjebał, ty.
Tanas. O Boże, nie trafili!
Ty nie trafił.
Co za downy. Nie wierzę. Oni są pro?
Się no.
Tanas na ręcznym tu jeździ, ale traf tą piłkę, proszę. Dobrze.
Twoja, dawaj, dwa, dawaj. Ja pierdolę.
Spierdalam na bramę.
Wiem,
Tanas, zabije cię.
jaki lag był, ty. O Boże.
Zabije cię, Tanas.
Jaki lag był? Co to było, kurwa? Laga dostałem.
Ja tu... Tu żeś mi wyjebał. Ja tu jeszcze ją podałem mu.
Kurwa, laga miałem. Zobacz sobie, kurwa, na odcinku, jak będzie widać, ja pierdolę, jaki lag, ty. Cofał mnie normalnie.
Ja jebie. Ja bym to wybił tam przy pierwszej akcji.
Kurwa, nic, nie ma nic, kurwa, dawaj twoja.
Co ty? Chuj dupą.
Kurwa! Nie, nie wchodzi. Kurwa, tak. No, nie w 5, nie w 10, to kurwa robisz tak. Kurwa. Ja pierdolę.
Nie chuj. Nie, trzeba stać na bramce, bo to nie ma sensu. Nawet jak się trochę wyjdzie, jeszcze z tym bardziej, że pro, no to oni... No to była taka dość fajnie rozegrana akcja.
Kurna, dziut.
Zresztą o tej godzinie nie ma liczyć co na dzieci, bo są w szkole. Więc sami swoje semi-pro nie będą grali. Czemu mnie nikt nie zastał? Ale dobra.
A?
Ciągniemy może akcję z tego.
Chodzi to kurwa, nie ma opcji. Ja pierdolę. Co za zjeb. Jeszcze mi nitro zajebał, bał.
Czekaj. Kurwa mać. Chociaż to jedzi wyjeb. Zabierz nitro.
Zajmę. Tak.
A pierdolę, nie zabrałeś nitra.
Ale mu wyjebałem w ogóle. Co ja odjebałem?
Co ty odwalasz?
Ja nie wiem, kurwa, wszystkim się mylą, człowieku.
Dobra. Gitara.
Ja nie mam nitra, no.
Gdzie? Za wcześnie ty wyskakujesz. Uderz sobie ją najpierw, żeby sobie ją wyprowadzić.
O Boże.
Boże. Poczekaj, oni w bramce. Ale chuj.
Czekaj, mam nitro. Pierdolę. No, serio tego nitra nie zabrałem? Ja pierdolę.
Dobra, czekaj. Do nas. Patrz!
Jak ale mi wyjebał, ty.
Podanie. Uważaj.
Kurwa.
O kurwa, na pustą.
Za bardzo mi wyjebał. Dawaj, twoja.
Ale żem po nitrach pozbierał.
O Boże.
Kurwa, Tanas. Wylicz to. Fuck you idiots.
Dawaj. Kurwa, czy ja odpierdalam, ty?
Nie wiem właśnie. No tak pierwszy ci ładnie poszedł, a teraz lamisz jak.
Kurwa.
2 minuty.
Ja pierdolę.
Dobra, zaraz będziemy ryzykować, bo to nie ma sensu.
Dawaj. Ja ale mi wypchnął, ty. Ale to wchodziło, ja pierdolę.
Oj, mu zajebałem. W powietrzu jestem siny. Brawo, Tanas.
Twoja kurwa, chuj.
Chodź.
Kurwa, aparat mi się kończy.
Chodzisz czy nie? Aj. O jebany. Co nie trafiłem piły.
Ja.
To jest to, że już trzeba ryzykować, nie ma co stać. Ach. Tam się minąłem. Minuta 30. Nie, nic nie zrobiłem. Oni we dwóch nawet w bramce stoją. Dobra, nie ma sensu stać w bramce, dawaj jedziemy, bo...
Moja. O Boże. Ale mnie wyjebał.
Boże. Jeszcze żeś wyjebał sam tą piłę, nie?
Bo sam wyjebał mnie. Mi popchnął, chuj. Kurwa się no. Daj na niczego, kurwa.
Brawo, Tanas, ja ci to zostawiłem. Suka, biednie nada.
Kurwa.
50 sekund.
To jest najgorsze tutaj, kurwa, bez nitro nagle takie przyspieszanie jest jebitne.
Nitro. Sucz.
O Boże.
30 sekund. Nie, chociaż bramka pocieszenia by się przydała. Nie ma nitra, kurna dziot. Ale mnie wyjebał jeszcze. Jeszcze obroniłem. A nie.
Kurwa, jak to się wyjebał znowu to. Dobra.
3, 2, 1.
Spadnie, ale idzie.
Mówię, mieliśmy ciężko, bo jak widzicie, dostaliśmy mecz semi pro, dwie bramki.
O, jaki bałwan, o Boże.
Dwie bramki wyszli, a tutaj no niestety, ale sami pro praktycznie.
O Boże.
No widać to po statystykach. <laughs> Także my dziękujemy za uwagę.
No, dziękujemy za uwagę, łapkujcie, zapraszam do Bolka, też niedługo się pojawi zapewne Rocket League.
No, jutro chyba.
No i widzimy się w następnym odcinku, na razie i cześć, siemaneczko.
Cześć.